Witam was wszystkich, tutaj Krzysztof 51 i to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Undertale. W poprzednim odcinku, była walka z Muffet, rozmowa z Sansem, dodatkowy boss. A teraz jesteśmy w MDT Resort, jak dobrze pamiętam. Tutaj nam mówi, żebym poszedł. No tutaj mamy Kati i Brati chyba, tak się nazywają. No. <laughs> Też to jest bardzo drogie, że bardzo tanie. A że ten staw, który znajdujemy, jest bardzo tani. Bo to mówię, to są śmieci. No i tutaj możemy kupić to. I właśnie, kupię to. Kupię to. I chyba tyle. No tak, kowbojska czapka, czyli nowa rzecz do ubrania. Armor 12 i tu już <laughs> ta odniesiona czapka robi tak, że chcesz, żeby ci wyrosła broda. I zwiększa atak o 5. Dobra. A Stained Apron możemy odłożyć. Oraz jeszcze ten klucz. Z tym kluczem możemy teraz pójść. Więc ja idę do wodospadów ZW. No dobra, jestem na miejscu. Tak, tutaj jest dom Blukiego. A ten dom nie mogliśmy otworzyć, bo jest zamknięty. Teraz, jak już mamy klucz, możemy go użyć na tych drzwiach. Użyłeś tajemniczego klucza i drzwi do czerwonego domu się otworzyły. A klucz zniknął. Mamy tutaj 5 pamiętników. Jaki widać, że domek tego dziewczęcy, nie dziecięcy, ble. Dobra. Drogi pamiętniku. Siostra Shyren upadła. Upadła ostatnio. To jest smutne. Bez jej siostry, która może powiedzieć coś do niej. A, może tamta zginęła. Okej.
Teraz jest bardziej chyba nieśmiała niż wcześniej. Dotarła do mnie i powiedziałam jej, że ona, Bluki i ja możemy występować razem kiedy, czasem, no, w jakimś czasie. O, wyglądało na to, że polubiła ten pomysł. <laughs> Droższy pamiętniku. Lubię kupować nowy pamiętnik za każdym nowym wpisem. Lubię zbierać pamiętniki. A, to jest 6, nie 5. Dlaczego ja to wcześniej myślałem, że jest 5? Najdroższy pamiętniku. Nasz kuzyn opuścił farmę i stał się tym manekinem do treningu. To pozostawia tylko mnie i Blukiego. Bluki spytał mnie, czy może stać się też tym chorążym? Nie wiem, coś w tym stylu. Też. Brzmiał bardzo... A, że brzmiał chyba bardzo smutno. No dawaj, Bluki. Wiesz, że ja cię nigdy nie opuszczę. Nawet nie mam, nigdy nie znajdę jakiegoś ciała, którego szukam. I tak. Mój skarbie pamiętniku. Spotkałem kogoś interesującego dzisiaj. W ostatnim tygodniu puściłam reklamę na moim ludzkim fanklubie. Dzisiaj było nasze pierwsze spotkanie. Tylko jedna osoba przyszła. Szczerze mówiąc, jest słabiaczką. Ona jest, raczej, no jest niemiła, o. I że ma obsesję na punkcie jakichś dziwnych bajek animowanych. No, ale też jest trochę śmieszna. Chcę ją spotkać jeszcze raz. Pamiętniku, mój skarbie. Moja kolekcja pamiętników jest coraz lepsza. Już mam ich 5. You don't say.
Drogi pamiętniku, ona zaskoczyła mnie czymś dzisiaj. Szkicem ciała, który chciała zrobić dla mnie. Forma, która przekraczała moje najdzikszsze fantazje. W ciele takim jak te mogę wreszcie być sobą. Po tym wszystkim mogę, teraz nie ma czego innego, będę gwiazdą taką drogą, jaką będę. Przepraszam, Bluki. Moje sny nie czekają na każdego. Tak, jak można się domyślić, to jest dom osoby, która, raczej ducha, który jest w Metatonie. Tak. A teraz no, Bluki jest sam, samotny. Przynajmniej coś się dowiedzieliśmy. Dobra, to ja wracam do Entity Resort. No dobra, już wróciłem. No, mamy tutaj kilka potworów, możemy z nimi pogadać. No właśnie, mówię, witaj w Entity Resort, największym... Aha. Największym apartament, w największym Hotlandzie apartamentowym budynkiem zamieniony w hotel. No, tam, że mówi ci, że możesz tutaj zostać, mały miodzionek mieć, ale tylko, że przechodzisz? Okej. <laughs> Też jest dumny, że może być, że może coś ktoś przez nie przejść. Okej. Tutaj akurat winda nie działa, dlatego mówię, że o nie, winda nie działa w ogóle. Tutaj są pokoje. Nie. Okej. Czyli tak, tutaj osoby potrzebują pewnych rzeczy. To jest zamknięte od środka. Cinnamon bun. Poczekaj. Czy ja mam? Nie mam. A ten co chce? Okej.
Aha. Dałem tam tą psią sałatę i ona zniknęła w nicości. Dobra. Aha, wygląda na zarobionego. Więc tak. Do tych dwóch rzeczy sobie pozbieram przedmioty i tutaj wrócę magicznie zaraz. No to zaraz wrócę. No dobra, wróciłem. Mam ze sobą te dwa przedmioty, czyli... Wait. Cynamonowego królika i morską herbatę. Tak, także no. Służba i tam, a tak, mamy twoją herbatę, położyłem herbatę pod drzwi. O! To jest... No i tak, dostajemy pieniądze za to, dostajemy napiwek. I to nawet droższe niż tego. No i zdobywałem po 99 tego G. Czyli mamy teraz 339. A, to jest burgerownia, można tutaj kupić glamburgery, Legendary Hero, stek, który jest w kształcie twarzy Metatona. Metaton ma twarz. A, widać, tam widać w tle, dobra, nieważne. Przepraszam, <laughs> haha, to jest wbrew zasadom, żeby gadać z klientami. Nawet nic nie kupiłeś. A, to nawet nic nie kupił, dobra, to kupię jednego glamburgera. Dobra, teraz. Dlaczego próbujesz ze mną gadać? Będę w kłopotach, jeśli będę zbyt niemiły dla klientów. Przepraszam. Więc chciałem być aktorem. Aha. A da mi jakąś podpowiedź, wskazówkę. Masz nadal czas. Nie żyj jak ja. Mam 19 lat i już zmarnowałem swoje całe życie. Słuchaj, lubię cię, mały koleżko. Tego. Uratuję ci dużo, dużo, no, uratuję cię z wielu kłopotów. Nigdy nie interaktuj z atrakcyjnymi ludźmi. Raczej z atrakcyjnymi osobami. No chyba, że jesteś jedną z tych osób. Aha, no i to ja będę chodzić za tobą.
Na przykład kiedy pewnego czasu te dwie kobitki zapytały mnie, czy mógłbym im podkraść trochę glamburgerów. No i ja, naiwny nastolatek, powiedziałem tak. Zły pomysł. Dlaczego? No poszedłem na tą alejkę do tych dwóch pań i wiesz, co się stało? Wtedy mój szef zobaczył mnie i spytał, co ja robiłem. Byłem tak przestraszony. Moje hamburgery z moich kieszeni wypadły na ziemię. Żeby nie stracić no, twarz tej firmy, no to podniosłem je. Ale... Aha, tak. Waga hamburgerów spowodowała, że moje spodnie spadły. Dziewczyny się śmiały na mnie. I teraz wszyscy mnie nazywają Burger Pants. Okej, Metaton. Kiedy przyszedłem do Hotlandu, moim marzeniem było praca z Metatonem. Cóż, bądź ostrożny, co sobie życzysz, mały koleżko. Boże. Czy ty w ogóle patrzyłeś się wokół? To te miejsce to jest labirynt złych wyborów. Za każdym razem, kiedy chcesz coś zmienić na lepsze, to mówią, że to nie jest to, co by zrobili na powierzchni. O, racja. Ludzie zawsze jedzą hamburgery zrobione z jakiegoś no, z sequins i z kleju. Dlaczego ludzie widzą w nim atrakcyjność? On jest dosłownie pierdzielonym prostokątem. Albo kwadratem. Nie wiem. Nie wiem, jak to jest po angielsku. Wiesz, pewnego razu kupiłem jeden z tych kitów online i żeby stać się bardziej kwadratowy bądź prostokątny. Prostokątny chyba. Nie zadziałało. Moja przyszłość? Przyszłość? Jaka przyszłość? Nic się tutaj nie zmieni na dole. Prawdopodobnie będę uwięziony w tej pracy na zawsze. Ale czekaj. To jest jedna rzecz, która pchnie mnie do działania. Jeśli Asgore zdobędzie jeszcze jedną duszę, wreszcie będziemy mogli wyjść na powierzchnię. Tam jest wielki, nowy świat. Tam będzie druga szansa dla mnie. Dla wszystkich. Więc bądź silny, mały koleżko.
Jeśli coś stanie się coś dużego, będę miał ciebie w moich myślach. Dobrze. No to pogadaliśmy z Burger Pantsem. Kiedy chcesz, mały koleżko? No dobra. No to idziemy do core. Do rdzenia. He? He? Co? Kto to? Nikt nie powinien tam być. Cóż, nie martw się o tym, o to. Dobrze. No to idziemy dalej. Do rdzenia. Gotowy? To jest to. Użyj windy, żeby dostać się na sam szczyt rdzenia. Ta, ale winda nie działa. Co? Winda powinna działać. Cóż, więc pójdź na prawo i idź ciągle do przodu. Dobra. Nope. W porządku, no to po prostu idźmy, dobra, idźmy dalej. Ta dziura nie jest na mojej mapie. Zapomnij o tym, spróbujmy lewą stroną. No dobra. No to idziemy po lewo. Okej. Powinieneś teraz powinieneś móc przejść przez to dalsze. Uważaj! Magic, okej. Atak 29, defensa 24. Ten magik mówi tylko magiczne słowa. Abracadabra, jeszcze alakazam. Tak. Za każdym razem jak się ruszymy w jakąś stronę, to tu strzela. Dobrze. Raczej tamto się stronę bierze. Clear mind. O, zwiększyłem defensywę o 1. Jezu. I tak, przy okazji sobie też poszedłem do hotelu w Snowdin. Ster. Cześć, Zerol. Aha, zostało osłabione przez twoje spojrzenie. What? Oj. Oj. O! Dobrze, nic nie róbmy, może... No kiedy to minie? Ej. Dobrze. O, już mogę iść, dobra. To było bliskie. Dlaczego tutaj jest tyle potworów tu? Mam na myśli, to nie jest problem, racja? Po prostu powinniśmy iść do przodu.
Dobrze, to idziemy do przodu. Wygląda, że nie możesz przejść dalej, dopóki nie wciśniesz tego przycisku. Ale te lasery się aktywują. Okej, będą iść w drodze pomarańczowy, pomarańczowy, niebieski. Ruszę się dopóki trzeci nie dojdzie. A to będzie na odwrót. Hop, hop, hop. Tak. O mój Boże, jesteś w porządku? Ja przepraszam, bo dałem ci złą kolejność. Wszystko jest w porządku, racja? Po prostu idźmy w prawo. Tego, skrzyżowanie. Spróbuj iść w prawo. Nope, idę do góry. Fuck. Night, night. Okej, rycerz, rycerz. No to zaśpiewamy. A, zaśpiewaliśmy tą piosenkę Siren. Wygląda, że jest śpiący. Adieu. O Jezu. Aha, ała. A w ogóle. Atak 36, 36. Okej. Zamknij oczy. Okej, dobra, znowu śpiewamy. I zasnął. I możemy go zasperować 70. Jesteś w porządku? Czy ci nie mówiłem, żebyś szedł w prawo? No dawaj, uwierz mi, uwierzysz mi, czyż nie? No może, ale ja chciałem pójść w górę. Co? Okej, lasery. Więcej laserów. Okej, ja nic nie zepsuję teraz. Po prostu zdeaktywuję lasery i będziesz mógł przejść. One się nie wyłączają. Nie mogę jej wyłączyć, ja... To jest w porządku. Mam to wszystko pod kontrolą. Wyłączę wszelki prąd. Znaczy wszelką moc, jaka tam jest. Na jakiś czas. Wtedy możesz przejść. Okej, idź. Czekaj, stój! Wow. Moc wraca sama z siebie. Cholera. To nie powinno się tak stać. Ja znowu je wyłączę. Wtedy, kiedy się wyłączą, rusz się chwilkę, a potem zatrzymaj się, ok? Wtedy nie dostaniesz. Ok.
Dobrze, no i tyle wystarczyło. Widzisz? Mam wszystko pod kontrolą. Wszystko jest pod kontrolą. Oby. Dobra, jest zapis. Okej, teraz powinieneś... Nie wiem? To nie wygląda jak na mojej mapie. Przepraszam, ja muszę iść. Cholera. Te powietrze wypełnione zapachem ozonu napełnia cię determinacją. Okej. To tutaj może najpierw w lewo pójdziemy. Nie, to jest ten lód. Kurde. Dobra, idziemy tu. Tak, tutaj jest zagadka na dwie T. Hop, hop, hop. Cholera. Wait a moment. Ja już sknociłem zagadkę, czy jak? O, jest. Dobrze. Gratulacje, jej. Dobra, idziemy dalej. Tutaj jak się pójdzie na górę, to jest, mamy coś. Tutaj jest glamburger w koszu na śmieci. Weźmiesz go? Wezmę. No mam glamburgera, teraz mamy dwa glamburgery. Dobrze, więc idziemy dalej. Chyba w prawo, albo do góry. Nie wiem, już się zgubiłem. A tak, to najpierw w prawo pójdziemy. W koszu. W koszu jest to, stówka, no to bierzemy stówkę. Tutaj, o. Nie mogę walczyć, nie mogę myśleć, ale z cierpliwością uda mi się przejść. Okej. A. A? O, astygmatyzm. To jest Pikon chyba. Pikon mi. Okej, to dobrze zrobiłem. Cholera. Dobrze. Na tym mostku już chyba nic się nie stanie i mamy tu przejście. Ale nie możemy przez nie przejść, bo musimy jeszcze jedną rzecz zrobić. Musimy przejść po tamtym mostku wcześniej. I na tamtym mostku powinniśmy... Wismount i Final Frogit. Tego nie widzieliśmy. Tutaj trzeba się modlić przy tym zalocie. Wciąż jest nadzieja.
Cholera. Tutaj też miałem śmierci, więc... Uff. A fuck. Fucking shit. Fuck, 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 dobra. Cholera. No to zjem to. Okej, dobra. Dobra, weź już. Ta, że musi się zrobić. Okej, 4 minuty. Zanim się zrobią. No. 3 minuty pozostały, zanim nudle będą skończone. 2 minuty, kurna. To jest takie powolne. Nudle są gotowe. Nie smakują zbyt dobrze. Okej, smaczniejsze. Nie świetne, ale lepsze. Tylko 4 HP. Dobrze, no to robimy coś tajemniczego. Jezu, mam tylko 8 HP. Gin. Dobra. Ech, cholera. Nie lubię z tą dwójką walczyć. Przy okazji się wyleczę. Tak. Wschód, koniec. Tego. Północ, ścieżka wojownika. Zachód, ścieżka tego myśliciela. Ale wszystkie drogi prowadzą do końca. Wait. Ale to jest labirynt. Dobrze. O, jest. No. I znowu ta dwójka. No najpierw zrobię z tym. Wow, jak ja żem to zrobił, ale to było piękne. Ale to był fart. Dobra, modlimy się. Dobrze, spokojnie. Jest spokojnie, jest statycznie. No nie, znowu. Dobrze, jestem dalej. No i jeszcze ostatnia.
No dobrze, jestem z powrotem, byłem cicho, nie wiem dlaczego, dobra. No chodźmy już do tego końca i skończę odcinek. Cholera, nie, ja uciekam. Nie będę ginął przypadkiem. Dobrze. Za tymi drzwiami musi być winda do zamku króla. Jesteś napełniony determinacją. Ale ta determinacja nic nie da teraz, bo zakończę odcinek. Co by tu polecić? Polecę chyba Mandzia. Tak, Mandzia, youtubera fajnego, który nagrywa fajne gry. Proszę, ale że powiedział. Dobra. Lajknijcie, subnijcie, komentujcie. A ja już idę. Na razie!